Witam serdecznie. Na moim kanale YouTube znajdziecie pstrąga, którego mogą mieć wszyscy. Mogą mieć go dzieci, mogą mieć go dorośli, mogą mieć go babcie i dziadkowie, dlatego że nie ma w sobie ości. I do takiego pstrąga potrzebujemy też jakąś fajną surówkę. A tą surówką będzie po prostu surówka z kwaszonej kapusty z dodatkiem jabłek, z dodatkiem pora i przyprawiona odpowiednio, kwaśna, słodka i bardzo smaczna. Żeby przygotować dobrą surówkę z kiszonej kapusty, trzeba mieć dobrą kiszoną kapustę. Spróbujcie Państwo w sklepie, jak smakuje kapusta, jak jest dobra, to wtedy surówka na pewno będzie udana. Jedna marchewka, jabłko, które już tu przygotowałem i pokroiłem w ćwiartki, kawałek pora. Dobrze jest, żeby ten por miał tą zieloną część. Wtedy dużo lepiej to wygląda w samej surówce i dzięki temu, że jest ona ładna, też nam się lepiej to wszystko je. Będziemy potrzebować pieprz, odrobina cukru, jedna łyżeczka, może dwie i dobry olej. My używamy oleju kujawskiego 3 ziarna. Aby kapusta nie ciągnęła nam się w tej naszej surówce, musimy ją pokroić. Ona jest już lekko odsączona, więc gdyby było w niej więcej wody, trzeba z niej wycisnąć tą wodę z umiarem, żeby nie była też za sucha. I po prostu kroimy ją na jakieś większe kawałki, żeby wszystko było w miarę równe. I wrzucamy do większej miski. Spróbujemy kapustę. No trochę tak, wiecie Państwo, jak to kapusta. Lekko zalatuje, tego żaden Europejczyk w innym kraju by nie chciał jeść, <laughs> ale dla nas Polaków jest to po prostu rarytas. Kroimy jabłko. Jabłko musi być drobniutko pokrojone. Najpierw plasterki, później jeszcze tutaj na raz i drobniutko, tak żeby nie czuć go było za mocno w surówce. Po prostu dobre, kruche jabłko jest wyśmienite, nadaje słodyczy i troszeczkę kwaskowości, chociaż kapusta jest kwaśna jak pierun, ale wszystko się pięknie komponuje. Już wszystkie jabłka mamy rozparcelowane w naszej przyszłej surówce. Teraz przechodzimy szybko do krojenia pora. Z porem jest ta sama zasada. Tutaj możemy nawet go, ten jest spory kawałek, przetniemy go na pół. Będzie nam łatwiej kroić i też cieniuteńko proszę, żeby nie było czuć go mocno w surówce, żeby nie chrupiał nam w zębach, a jednocześnie żeby dawał wspaniały smak, a do tego fajny zielony kolor, gdyż kapusta jest lekko mdła, marchewka będzie czerwonawo-pomarańczowa, jabłko jest w ogóle białe, a por nam to pięknie uzieleni i będziemy mieć trochę wiosenną surówkę, co prawda z kiszonej zeszłorocznej kapusty. Wrzucamy do naszego pojemnika, do naszej miski. Trzeba go rozdrobnić. To jest obowiązkowy temat, bo później będzie ciężko. I jeszcze marchewka. Teraz po prostu na tarce, na małym oczku zetrzemy marchewkę.
Wspaniale się starła. Jak oczywiście wszystko, też spróbowałem marchewkę. O, piękny pomarańczowy kolor. Cudowna nasza surówka będzie. Za chwilę Państwo to zobaczycie. Teraz pozostaje nam dorzucić jeszcze trochę przypraw, czyli pieprz, olej, no i cukier. Wymieszamy to wszystko i będzie super. Wlewamy oleju. To są jakieś może 3 łyżki. Musi być trochę tłusta, nie może być taka skrzypiąca w ustach. Wrzucamy do tego jedną dobrą łyżeczkę. Może odrobinkę jeszcze, chociaż marchewka jest słodka, nie przesadzajmy. I do tego sporo pieprzu. Wymieszamy naszą suróweczkę przepięknie. Zobaczcie Państwo, jakie piękne kolory. Jest zielony od pora, jest pomarańczowo od marchwi. No jabłuszko tam się rozgniata trochę. I to musi być w miarę dobrze. Ona może właśnie postać przed obiadem sobie jakieś 10, 15, 20 minut. Wtedy jeszcze smaczniejsza się zrobi. Doskonała też jest na drugi dzień. Tak. Po prostu już mi ślina leci. No to jest właśnie przekleństwo mojego gotowania. Co nie zrobię, to jest dobre. <laughs> Tak by można było powiedzieć, ale nie ma się co przechwalać. Po prostu Państwo musicie sami sobie próbować zrobić takie rzeczy i zobaczycie, że wszystko jest przesmaczne. Jest ładna, pomarańczowo-zielono-kapuściana. No i oczywiście musimy przeprowadzić próbę, żeby podać na obiad coś, to musimy to spróbować. No, podamy i się okaże, że to jest niedobre. To jest ten efekt. Jeszcze dorzucimy cukru. Troszeczkę za mało słodka. No ale wszystko się zaraz skomponuje. I już czuć porem, czuć marchwią. To jabłuszko oczywiście tak samo. I tylko do odrobinę cukru. I jest w sam raz tłuste. Dzięki, cześć. Róbcie to, róbcie taką surówkę i róbcie też pstrąga i inne ryby, które polecam na swoim kanale. Na razie.